No to dzień dobry, witamy, żeby nie zanudzać, że ciągle, kurde, tylko jakieś tam chipy, strojenia, to jest tam mniejszość, a tu jest większość. Tu jest serwis, normalna naprawa samochodu. Właściciel przyjechał z Lublina, jak widać po blachach. I panie kolego, dobrze mi opowiedziałeś, powiedz mi to samo, tylko przed moim telefonem, jak się nie wstydzisz.
No, mamy tutaj taki problem.
Ja to wiem, że... O, wpierdolę cię. O Jezu, przepraszam, że tak wcześnie. Chodzić pedał sprzęgła ciężko, to ja zauważyłem pierwsza rzecz.
No tak, no to tak. To takie po pierwsze, że jest no, duży opór, a no i gdzieś tam nie rozsprzęgla tego sprzęgła nam niestety.
Że biegi ci ciężko wchodzą, jednym słowem.
Tak, no głównie na tych małych, tak jakby na niskich biegach i na wyższych obrotach.
1, 2, 3. Wyższe obroty, powiedziałeś, że powyżej 3000 już problem z biegami.
No tak, no tak oto wchodzi wszystko gładko, no tylko jak mamy powyżej 3000, tam 3,5 do 4 czasami, no to i od razu jak wrzucamy, bo jak czekamy, właśnie, no coś takiego właśnie mamy tam, że tak nie da się w ogóle wrzucić tego biegu, no jest tylko jeden, tak jakby 3, tutaj ten problem.
A zgrzyt jest taki synchronizatora? Grzyż, coś takiego? Aha. O, o. Powiedz, co jeszcze robiłeś w tym samochodzie, że z tym błędem sobie się poradzi sobie.
No robiliśmy takie, robiłem wszystko i wysprzęglik, i pompkę sprzęgła, sprzęgło całe poszło tak jakby nowe, no i nie, znaczy nie, tam jest nowe, tylko że słabo poszło.
Prawidłowo. O kurde. Znaczy nowe, nowe, nowe używane ja widziałem, bo to... A, Valeo, dobra. Oj, oj, fuj.
Tak, no tylko że to wolę.
Dlatego tak ciężko chodzi. Ja już zacząłem furę rozkręcać, póki czysto byłem ubrany.
Takie.
Tutaj taka gała jest. Taka gała jak jest wydłużona, to też pomaga w zmianie biegu, bo zwiększa dźwignię, że masz więcej siły do zmiany biegów.
No ogólnie jest, no jest.
Gała pomogła w zmianie, w tym rozwiązaniu problemu?
Nie, <laughs> tylko większe drgania, tak jakby już widoczne są, nie, bo wyższy ten.
Nie, nie pomogła. Większe drgania. No, sprzęgło jest takie... O! Siedziałeś w jakimś samochodzie takim u mnie, co sprzęgło wymienialiśmy w nim?
Tak, znaczy no tam ja siedziałem w tej turbo, tam faktycznie.
A tam to ACT wyczynowej sprzęgło, które tak lżej chodzi, jak tutaj tam mam spiek. Dobra, to ja już tutaj co miałem zrobić na czystego zrobiłem. I się zajmujemy od brudnych robót. 9 rano, bardzo wcześnie. Jeszcze moich kolegów nie ma, więc trzeba samemu działać, podnieść wóz chociaż do góry, bo ja tam mam elektryczne tematy, wtryski i strojenie. 370 koni HR. No tutaj wreszcie jakiś porządny klient, który nie oszczędza, nie drutuje. Nową dwumasę masz wsadzoną.
Takie nowiutka luka, prosto z niedziałka kupiona.
Bardzo mi się to podoba. Właśnie, że nie kombinujesz, nie drutujesz, nie regenerujesz, kurde, tylko cyk, nówka. Pod maską też ładnie.
No bo ten silnik ma w sumie 80 tysięcy.
A Buda ile ma?
Buda ma 200.
Buda ma 200 i Buda nie lakierowana. Wszędzie mówię oryginalny lakier.
80 wszędzie jest, no.
Cienko, kurwa. Niemcy mają 110, 140. Spineczki masz oryginalne, to jakiś kurwa switch dołożony. No powiem ci, ten dolot skurwysyn wpierdala moc. Chuj mu w dupę. On dodaje ze 3-4 konie, ale zapierdala 10-15 Nm. Jakbyś miał seryjny dolot, to lepiej by ten fur zapierdalał. Zwłaszcza jak ty zamulasz do 4000 obrotów. A seria Spacera nie ma, kurwa, tu nie ma nic.
No taki no.
No panie kolego, o kurwa, mam nadzieję, że na tym oleju to pan nie... A, Mobil 5W50, zajebiście.
Tak.
Bardzo dobry olej, kurwa.
Nie no, Castrol nie, tak dali tą tylko, nie? Tutaj.
No, dobra, podnosimy. Jest na luzie, jest bez ręcznego, żeby wałem można było kręcić. Koła lekkie. Różnica jak skurwysyn, jest ciężka felga, lekka felga. To kurwa pół sekundy do paki.
No to oryginalne te rejsiki.
No i dobrze, trochę żeś przypierdolił, zarysowałeś, kurwa, no. Szkoda.
Tamta strona była malowana, całe felgi i regenerowane, a ta nie właśnie.
A, a fajnie, że zobacz, ja to poznaję Zetka, jak jest nierozpierdolona, nierozruchana, że tu jest naklejka, że ona nie jest zdrapana, pomalowana i że tu masz taki bardzo fajny, widoczny ten rant.
Ale to też w końcu prędzej się... No. I ogólnie tutaj
Bo wszyscy kurwa szpachlują, to na gładko robią, a to jest jeden rant, drugi rant, trzeci, jak kurwa gniazdo zaworowe.
no z tamtej strony może będzie szedł
Ruda szurka cię opierdoliła. Ty, to może ktoś obejrzy ten film i ci pomoże, jak to ładnie, bardzo dobrze naprawić, no bo to szkoda, kurwa, fura w oryginale.
No to ten jeden jedyny mankament tak naprawdę.
A wiesz co, tu jakaś kurwa opona ci przypierdoliła, ci poodginała trochę to. I dlatego to pewno tak zardzewiało. Coś tu kurwa było grane, że koło dotknęło tego. Albo ktoś chciał sobie amatorsko rolować nad kola, kurwa, to kiedyś kij, wiesz, się wsadzało.
Aha, i że tego poszerzyć.
Ta.
No.
No drodzy oglądacze, którzy oglądają kanał Kupcia, kurwa, pomóżcie kolego z tym. No furę ma oryginalną i chciałby, żeby była jak najbardziej oryginalna. Tylko w tym miejscu masz kurwa rudą szmatę. No zobaczymy od spodu, jak to tam wygląda. Operatorem jednoręcznym jestem, patrzę, tragedii kurwa nie ma. Wspornik nawet jeszcze nie jest dziurawy na wylot, to warto by go wypiaskować, malować proszkowo. To jest spoko, to kurwa jeszcze nie ma dziur, a to zawsze kurwa się dziurawi na wylot, że tutaj wsadzam palucha. Tu u ciebie jest spoko. I końcówki, o, bo tutaj widzę podłoga jest bardzo ładna, kropli rudej szmaty nie ma. Wezmę sobie na zooma, będzie bardziej widać. Tutaj końcówki podłużniczek. O, zaczyna powoli chrupać taka powierzchniowa rdza. Ty masz w ogóle dyfer kurwa bez szpery, co to kurwa jest? Czy on jest ze szperą? A, niby ze szperą?
On jest z automatu.
Ta, kurwa, żebry nie ma. Normalnie jakbym powiedział, to jest Ameryka, panie bez szpery. Weź mi złap jedną ręką koło tam to kurwa. Nie ma szpery. Taką ma bardzo kurwa chujową, że w ogóle bez oporu kręcę. O kurwa, coś zruchany jest. To jest standardowy wydech, jak przerdzewieje, to są dwie flansze, masz tak zrobione. Może być, chociaż delikatnie nieszczelne. I tu będzie ułatwiona robota, bo już widzę, że śrubki były robione, bo musimy najpierw Y-pipe'a wypierdolić. Sondy lambda zmieniałeś tylna? To kurwa... To w programie się kurwa wyłącza w pizdolnie, spoko.
Jedno, chyba przednio zmieniałem.
O, to ci nie hałasowało?
A nie wiem nawet. No coś tam stuka ogólnie. A widzę teraz faktycznie coś jest tutaj.
No to kurwa śrubkę trzeba będzie dać.
A że tu odpadła śrubeczka to.
No upierdoliła się kurwa szmata. <gasps> Przewóz cały w oplocie to na bogato, panie kurwa.
No to ja tak i hamulce.
Pompa jakaś kurwa Japan elegancka, czy wysprzęglik.
No to tak, bo to wszystko jest wymienione, nie? Ta pompa.
Łączniki stabilizatora wymienione. Ty, no dba na ten wóz, bo poliuretany masz wsadzone, kurwa.
No to u ciebie nawet.
U mnie, no, kurwa, nie pamiętam, najmocniej przepraszam. A rzadki kolor, taki jak na Europę, kurwa, srebrny.
Ale to jeszcze ogólnie jest tak, że w oplocie są hamulcowe, no.
Hamulce? Pokaż, kurwa. A no są.
No więc w sumie wszystko co gumowe to pozamieniane na oploty.
Panie, no to koniec pierdolenia. Targamy tą skrzynię biegów i robimy tak, żeby lekko chodziło sprzęgło i żeby dobrze wchodziły biegi powyżej 3000 obrotów.
Żeby dobrze biegi. Tak, to jest to najważniejsze.
Operatorem jednoręcznym jestem, patrzę, tragedii kurwa nie ma. Spornik nawet jeszcze nie jest dziurawy na wylot, to warto by go wypiaskować, malować proszkowo, to jest spoko, to kurwa jeszcze nie ma dziur, a to zawsze kurwa się dziurawi na wylot, że tutaj wsadzam palucha. Tu u ciebie jest spoko. I końcówki, o, bo tutaj widzę podłoga jest bardzo ładna, kropli rudej szmaty nie ma. Wezmę sobie na zooma, będzie bardziej widać. Tutaj końcówki podłużniczek. O, zaczyna powoli chrupać taka powierzchniowa rdza. Ty masz w ogóle dyfer kurwa bez szpery, co to kurwa jest? Czy on jest ze szperą? A, niby ze szperą?
On jest z automatu.
Ta, kurwa żebry nie ma. Normalnie jakbym powiedział, to jest Ameryka, panie, bez szpery. Weź mi złap jedną ręką koło tam to kurwa. Nie ma szpery. Taką ma bardzo kurwa chujową, że w ogóle bez oporu kręcę. O kurwa, coś zruchany jest. To jest standardowy wydech, jak przerdzewieje, to są dwie flansze, masz tak zrobione. Może być, chociaż delikatnie nieszczelne. I tu będzie ułatwiona robota, bo już widzę, że śrubki były robione, bo musimy najpierw Y-pipe'a wypierdolić. Sondy lambda zmieniałeś tylna? To kurwa... To w programie się kurwa wyłącza w pizdu.
Jedno, chyba wtedy zmieniałem.
Ale nie, spoko. O, to ci nie hałasowało?
A nie wiem nawet. No coś tam stuka ogólnie. A widzę teraz faktycznie coś jest tutaj.
No to kurwa śrubkę trzeba będzie dać.
A, bo to odpadła śrubeczka cała.
No upierdoliła się kurwa szmata. <gasps> Przewóz w całym oplocie to na bogato, panie kurwa.
No to ja tak i hamulce.
Pompa jakaś kurwa Japan elegancka. Czy wysprzęglik?
No to tak, bo to wszystko jest wymienione, nie? Ta pompa.
Łączniki stabilizatora wymienione. Ty, no dba na ten wóz, bo poliuretany masz wsadzone, kurwa.
A to u ciebie nawet.
U mnie, kurwa, nie pamiętam, najmocniej przepraszam. A rzadki kolor, taki jak na Europę, kurwa, srebrny.
Ale to nawet jeszcze ogólnie jest tak, że w oplocie są hamulcowe, no.
Hamulce? Pokaż, kurwa. A no są.
No więc w sumie wszystko co gumowe to pozamieniane na oploty.
Panie, no to koniec pierdolenia. Targamy tą skrzynię biegów i robimy tak, żeby lekko chodziło sprzęgło i żeby dobrze wchodziły biegi powyżej 3000 obrotów.
Żeby dobrze biegi. Tak, to najważniejsze.
Kolego, zapalam światło. No to skrzynię biegów dobrze, że się nie spierdolił, nie ma luzu na wałeczku, nic. Na poprzednią żeś zdążył pierdolić, ale panie, tu masz kurwa silnik od automatu. Już tuleja widać w środku jak napierdalało. A tam nie ma podpory kurwa w skrzyni. Co byś tu nie robił, byłby kutas. Sprzęgło to tam wiadomo. Valeo to jest kutas od nowości, cześć przyjacielu, elektryku wysokich napięć, oto ten. <laughs> Tutaj, o kurwa ciepły, tarcza jeszcze jako taka. Dość tak, kolorków z łapą nie wpływa. Długo na tym sprzęgle zrobiłeś? Bo już trochę...
No z 3000.
3000, a już kurwa jak na to nawalało przystało, zaczęło słoneczko pierdalać. Kładziemy nowe Exedi, spawarka w ruch, wyciągamy tuleje z wału, tulejujemy na nowo, będzie pięknie, aż pała mięknie, kurwa. Proszę pana, wyciągnęliśmy tuleję, bo miałeś silnik z automatu, była taka tuleja do centrowania, ale konwertera, tego takiego wieńca napędzającego. A tutaj się, no, nie było w stanie nawet widać, że to koło zamachowe nie przylegało równo do wału.
Opierało się na tej tulejce, która wystawała z wału korbowego. No, pięknie spierdolona dwumasa.
Nowe.
Czyli trzeba nową dwumasę wrzucić, tulejkę taką do manualnej skrzyni biegów wbić wał. Ta tulejka z brązu jest, ona na to nachodzi i stabilizuje skrzynię, podpiera ją, bo tak to w ogóle w powietrzu ci wisiało. Zaraz ci przyniosę tulejkę, zobaczysz. Mamy tulejeczki. Dobra, już wypadła. To jest takie coś, wchodzi to na wałek od skrzyni. Dobra, to mam jakąś drugą skrzynię, nie będę już tam do ciebie zapierdalał. To wchodzi tutaj i centruje, no, w wał korbowy wchodzi tulejka, w to wchodzi skrzynia biegów, to się wszystko centruje. Dobra, kolega, powiem ci to samo. <laughs> To masz całe takie jakby centrowanie skrzyni biegów.
No.
To też niweluje wibracje i tak dalej, bo skrzynia biegów wymaga podpory z wału korbowego. Z brązu taka tulejka. I patrz, ona se wchodzi tutaj i po prostu eliminuje te luzy w skrzyni biegów. Zobacz, ta skrzynią biegów sobie jeździłeś tam, nie wiem, 2000 km z taką usterką, a tu miałeś jakąś kurwa inną skrzynię biegów, na której zrobiłeś ile?
No tutaj pewnie było robione z 2 lata, bo to już nie jest.
A z 2 lata jeździłeś z takim spierdolonym czymś i tutaj...
To poprzedni właściciel nawet nie.
I tu tak napierdala. I to przez to, że kurwa nie miała podparcia. A to ten luz będzie, no... Dobra, kurwa, głowa do góry, wchodzimy. Ciekawostek, jak było docisk przykręcony, to jedna podkładka była grubsza, nieoryginalna. Podkładki to jest też tak jakby wyważenie, to jak ciężarek działa po prostu. No jest na 9 śrub przy takich przykręcanych i każdy tutaj gram wpływa na wyważenie, niewyważenie. To wszystko powinno być cała masa symetryczna. Zawsze muszą być wszystkie śruby takie same i wszystkie podkładki takie same. Jak brakuje nam na przykład jednej podkładki, to albo zdobędziemy oryginalną podkładkę, albo wszystkie na przykład damy jakieś rzemieślnicze, ale żeby taką samą wagę miały. Ład to cały sekrecik. To se wchodzi. Pierwsza, no dildo w rękę, kurde.
Ale to ja nie wiem, czy ja bym teraz potrafił, jak to tak gładko chodzi, kurwa.
Zobaczę, czy nie przypierdolisz w nic.
Ja się będę tego, ja się będę męczył, ten, znaczy męczył, nie, no wiesz, nie będę wiedział, czy ten, czy ja wysprzęglam, czy ja gaz dodaję lewą nogą.
Stresował. Jak na nauce jazdy. Czy gaz? No gaz po prawej, sprzęgło po lewej.
No tak, ale wiesz, tak leciutko chodzi, wow, szok. A, no i właśnie, te czujniki parkowania, no.
Te czujniki parkowania, no nie wypierdoliliśmy tego.
Oj.
Trzeba wyjebać. Akcesoryjne jakieś.
Tak, tak.
Chciałem nagrać pierwszą reakcję, żeś sam beze mnie w las, kurwa. W lewo już powolutku się łam. Albo chuj, tam sobie prosto pojedziemy.
Brawo.
Sobie wrócimy tam, dobra.
I tak, tak jak mówię, trzeba wyjechać.
Zobaczymy, jak jedynkę wrzucisz, jaki będzie efekt.
Ale wiesz co, bo to na dużych obrotach zawsze tak jakby.
Nie, ale jak się rusza, jak wszystko, tak sprzęgło powinno chodzić.
Ale jest, no jest super, naprawdę, jest bajeczka. Jakbym wgryzał się w ptasie mleczko, można <laughs> powiedzieć, tak mięciutko.
Panie, to na ulicę rozgrzejemy furę, dasz trochę w pizdę i zobaczymy, jak bieg.
I zobaczymy, co tam się dzieje.
Uwaga, kurwa, hopa, chuj, stój. Tu, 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 wolno, wolno.
I w prawo tutaj lecimy?
Tak, w prawo.
Co tego?
Kolega grzeje furę, zaraz będziemy testowali, czy biegi wchodzą powyżej 3000 obrotów. Generalnie sprzęgłem się jara, co luzu na sprzęgle nie ma, a nie odpowietrzaliśmy nic.
Jest super na sprzęgle. No mówię, sprzęgło bardzo mi się podoba.
Skrzynia biegów jest ta twoja, co była i zaraz zobaczymy, wiesz, niech się rozgrzeje, trochę dałem już w pizdę, nie wiem, do 5-6 tysięcy i zobacz w takich obrotach, jak biegi wchodzą.
Nawet nie wiem gdzie nawet. Aha, to Radar jest w ogóle, panie.
Nie działa radar, generalnie fura.
A to nie działa.
Sprawdzałem, ciśnienie trzyma około 30 na wolnych. Czy do końca się nie rozgrzał? To jeszcze troszkę mu tam damy. Do rądka, za rądkiem w pizdę i zobacz, jak te biegi chodzą. Masz taką gałę, bardzo pomaga zmieniać biegi.
No, tak.
Dźwignia jest jak skurwysyn. Jeszcze jak byłaby cięższa, to byłoby się jeszcze lepiej było.
Ona i tak nie jest lekka, powiem ci, że tak jest lekka.
Lekka jest. Ja ją odkręcałem, przykręcałem, bardzo jest lekka. No seryjna waży więcej od niej.
No
Tylko sprzęgło chodzi, mówi, że lżej od pedału gazu chodzi sprzęgło.
tak, mniej więcej tak.
I co, przyzwyczajenie jakby do nowego auta wsiadał, bo do innego.
No, no. Do innego, tak, no.
No zaraz będzie ruszać za 2 sekundy. A też twoje reakcje wszystkie ograne. Ale to sprawnie idzie, nie ślizgasz tego sprzęgła, nie...
No tak wiesz, no wyczuwam go teraz, nie? Tak jakby...
I nie skacze, bo czasami jak komuś wsadzę nowe sprzęgło, ktoś puszcza to sprzęgło i puch, skok do przodu, na przykład fura mu gaśnie, nie?
Staram się, wiesz. <laughs> Dobre wrażenie tutaj.
No, za 2 sekundy ruszamy. Troszkę może tam ślizgasz jeszcze.
Nie, no troszeczkę na pewno.
Po swojemu zmieniłeś bieg. O, trochę przyślizgujesz, jeszcze nie czujesz, jak odpuszcza. Spoko, to samemu będziesz ćwiczył.
No dlatego.
Dla mnie najciekawsze jest, czy jak dokręcisz go do 3, 4, 5, 6 tysięcy, jak zmienisz bieg, czy wejdzie ten bieg.
No to tak przy pięciu będziemy to sprawdzać pewnie, nie?
Pasuje. Z 1 na 2 i pa.
Tak, no 1 na 2, potem 2, 3.
Co ty masz po angielsku, widzę, umiesz coś pisać.
To nie ja, to nie ja.
Oryginalna ta, nie, poducha nie wyjebana była, ja to zawsze po tych szczegółach to poznaję.
No. Znaczy no ogólnie środek tak mówią, że ładny, że faktycznie widać.
To się zawsze wyciera od tego.
No tutaj tak, ale ogólnie, że taki jakiś, że nie najgorszy, no ciężko mi ocenić.
Mało wyruchany, no. Czy trochę malowany już był.
Tak gdzieś już?
Tutaj ktoś kuta z pazurami brudnymi też, kurwa.
No to wiadomo, haczyli, nie? Na pewno. Samo jak środek gdzieś.
No spoko. Dwie paki to ma przebiegu? Niecałe.
Nie całe, ale no.
Patrz, będziesz na filmie wiedział, przy jakim przebiegu masz zrobione sprzęgło, dwumasę.
<laughs> Elegancko. No ja nie zrobiłem 6000, można powiedzieć. To i tak, no ale 2 miesiące.
To mało. O to kurwa elegancko.
No.
Dwa razy do Warszawy, bo za pierwszym razem cię nie przyjąłem, bo się spóźniłeś.
<laughs> 3 razy w sumie.
O kurwa. I jeszcze super mega ciekawostka, w skrzyni biegów pół litra oleju za mało się miało.
No.
Bo co mówisz, że to Waso się pytałeś, ile oleju zalać do skrzyni, czy o chuj chodzi?
Ja dzwoniłem do 4 serwisów i tak jakby 3 powiedziały, że one to w sumie nie wiedzą. Znaczy 2 powiedziały, że nie wiedzą, jeden powiedział, że no tak pomiędzy 2 a 3, no i w końcu o 20:30 jeden do mnie zadzwonił i mówi, no tutaj sprawdzaliśmy 2,9, nie?
2,9 litra. No to widzisz.
Ale no weszło o wiele więcej.
2,9 plus pół to jest 3,4, czyli 3,4 się wlewa.
No. To tak pod korek to 3,4 wyszło.
No, zaraz się zwolnimy do pierwszego biegu i mu pierdolniesz z 1 na 2.
Jedynka ciężko.
Jedyneczka. I cyk 2.
O kurwa, ależ to jest luksus.
Opłacało się do Warszawy 3 razy jechać?
Strasznie, ja pierdolę, jak ja się cieszę.
A co, bo co, jak tak robisz, to co się działo?
Wiesz co, było tak, że po prostu, no nawet, co to światła? Nie ma. To było tak, że próbowałem wrzucić i było taki wielki Nie dały w ogóle tego rady, jakby
Ale taki zgrzyt z trybów skrzyni biegów, taki grrr, grzechotanie?
bardziej tak jakby ci nie rozsprzęgliło sprzęgła. Na zasadzie tak, tak, i co najgorsze, to było też tak na przykład, że wiesz, i tak jak teraz jedziemy sobie i załóżmy, że nie wiem, chciałem sobie przypiździć, czyli rzucać bieg i przy tym też był ten dźwięk, jakby nie rozsprzęglało tego sprzęgła w ogóle, ono trzymało nadal i było nie, no, masakra.
O kur... Bzz, takie tryby trą. Mhm. O. No, mówię, nagrywam to, bo to są ciekawe przypadki, nie?
No, ale co najlepsze, ja patrzyłem na forach, szukałem i ludzie pisali, że mieli podobne sytuacje.
I co pomogło?
Właśnie u jednego człowieka pomógł zmiana tego kabla od wysprzęglika.
Przewodu.
Właśnie dlatego mam w oplocie, no właśnie, bo on napisał, że miał to samo identycznie, no opisane tak jakby jego te problemy były takie jak moje.
Masz stalowy. Jak u ciebie?
No to mówię, dobra, no to super, to już wymieniłem wszystko, wymieniłem tylko ten jeszcze pieprzony kabel, wymieniłem i na początku miałem też takie wrażenie, że właśnie lepiej, ale potem nie. Jak się tylko rozgrzał, to znowu była pizda tak jakby.
Chuj, teraz jest dopiero. To na rondzie zawrotka, jedynka w pizdę do odciny i dwa pierdolniemy.
Zobaczymy. To jeszcze już nawet teraz można sprawdzić, bo cztery.
Za mało miejsca. Zawrócimy sobie i jebniesz co na jedynce cyk i dwa.
A to już o teraz by na przykład nie wszedł, nie byłoby szans. Ja pierdolę, jaki luksus jest.
<laughs> No wreszcie masz normalny, sprawny samochód.
No, ale no mówię, to był taki dziadkowóz, no wiesz, no do tych 3000 się jeździło praktycznie cały czas, nie?
Może... Bo powyżej trzech już nie zgrzytało i chuj nie...
Znaczy inaczej, jak poczekałem sekundę, to zawsze wbiłem ten bieg. Tylko trzeba było poczekać, aż faktycznie chyba tam na tym wale się tego ustabilizuje wszystko.
Obroty spadną. No nie miałeś podpory w skrzyni biegów.
Znaczy wiesz co, bo nawet nie musiały te obroty spaść, tylko to było tak, że nawet jak ja bym gdzieś go tam do 7-6 wycisnął i spuściłbym mu, znaczy i wysprzęglił i poczekał tą właśnie sekundę, czy tam dwie wtedy, nie?
Nice sprzęgło, no.
Im wyższe obroty, tym dłużej czekać, to on nie musiał zejść do 300, tylko na przykład miał przy 5 i zmienił też, nie? Bo on się stabilizował.
Aha.
Myślę, że wyciszał się ten silnik i mniejsze drgania były po prostu na skrzynię wrzucane wtedy.
O kurwa.
To mogło też o to chodzić właśnie.
Mam nadzieję, że jesteś zadowolony.
Bardzo jestem zadowolony.
Kurwa, 3 razy do Warszawy z powrotem. No przepraszam, że wtedy cię wypierdoliliśmy, ale się spóźniłeś.
No, dwa...
No i inne wozy już zaczęliśmy robić.
Luz. Czaję.
I...
No już tak mówię, tu tak długo czekam, więc to już jest praktycznie, wiesz...
No to polecamy się, no. No widzisz, jak to wygląda, mogłeś patrzeć, towarzyszyć, mogłeś nawet pomagać.
No nie no. Jasne. No, nie, ja trochę coś tam chciałem, ale Lucek powiedział, że nie, nie trzeba.
Chociaż nie chciało cię wrócić.
Że to...
A, no to...
<laughs> Więc po dżentelmeńsku można powiedzieć.
No i fajnie.
<laughs>
I kolejna zetka taka naprawiona, usprawniona, niech cieszy, niech zapierdala, a nie tam skrada się do 3000 obrotów.
Tak jest.
Pozdrawiamy widzów, ty też się obejrzyj.
Pozdrawiam.
<laughs>
Pozdrawiam. <laughs>